Uroczystość zwiastowania. Bardzo lubię ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii. Wtedy odszedł od niej anioł. Jak tylko Maryja przyjęła wolę Bożą, anioł odszedł, rozpoczęła się za to cała masa problemów. Ale pozostał też maluteńki Jezus. Nikt go jeszcze nie widział, nikt nie miał pojęcia o jego istnieniu, ale ona wiedziała. Poproś dzisiaj Matkę Bożą, aby przypominała Ci o potężnej obecności Jezusa, zwłaszcza wtedy, kiedy w Twoim życiu znika anioł, a pojawiają się problemy.